Siema, witajcie na moim kanale, już w sumie moim osobistym, tak wyszło. Wbijam z aktualizacją, z takimi wyjaśnieniami w ogóle, co się dzieje, o co chodzi, nie? No to tak, po pierwsze, zmieniła się nazwa kanału na Siostra Gangsterka, tak się przedstawiam w internecie, taki mam nick. Bardzo ciekawa historia związana z tym swoją drogą, ale nieważne. Opis kanału się zmienił, to też mogliście zauważyć bądź nie, oraz nie ma żadnych filmów na kanale. One są widocznie dla mnie bądź dla osób, które mają link do filmów. Ostatni film na kanale pojawił się 5 sierpnia. Od tamtej pory nic nie było. Dlaczego? Mianowicie, po pierwsze, nie bardzo chciało mi się nagrywać. Po drugie, nie miał mi kto tego montować za bardzo. Mam gdzieś chyba jakieś robocze dwa filmy, które są do zmontowania, ale one są w stanie tragicznym i w sumie to nie wiem, czy je dalej mam, tak szczerze mówiąc. Nie miałam z kim nagrywać, nie miałam czego nagrywać tak naprawdę, także no niestety. Teraz w sumie też nie wiem, czy będą się te filmy pojawiały, bo jakby mój sprzęt jest w stanie tragicznym, w sensie jakby idzie z niego korzystać i w ogóle, ale tak średnio, żeby cokolwiek nagrywać. Ewentualnie właśnie takie pogadanki bądź komentary to może jeszcze ujdzie. Nie wiem, jakby no żyję, co nie? W sensie, żeby nie było, ten kanał nie żyje, ale ogólnie wątpię, że uda się go jakoś ożywić czy coś, ale nie wiem. <laughs> No, takie są moje przemyślenia. W sumie stwierdziłam, że warto coś nagrać, bo w sumie why not? Już mam ten kanał ponad rok w sumie i no wypadałoby nagrać jakiekolwiek wyjaśnienia, co się stało i itp. itd., <laughs> dlaczego w ogóle umarłam, nie? Także no, ten film nie miał jak siekolwiek spodobać, także nie powiem tego, ale no dzięki za oglądanie i miejmy nadzieję, że w jakimś następnym filmie się zobaczymy. Na razie.